Vielen Dank. Dann weiß ich Bescheid. Ich schicke Ihnen gleich alles per Mail und dann haben Sie es schon. Genau. Genau. Wenn Sie irgendwelche Fragen haben, dann können Sie sich gerne bei mir melden. Ich bin jederzeit zur Verfügung. Ja, danke. Einen schönen Tag noch. <laughs> Danke. Tschüss. Witam, nazywam się Michalina Guździoł i od stycznia ubiegłego roku jestem pracownikiem firmy Meringer. Zajmuję się umacnianiem pozycji firmy na rynku zagranicznym. Praca jest na pewno ciekawa i, i pełna wyzwań. Zajmujemy się głównie podtrzymywaniem relacji z bieżącymi klientami, ich obsługą i pozyskiwaniem nowych rynków zbytu. Udało nam się w ubiegłym roku znacznie zwiększyć sprzedaż właśnie na rynkach zagranicznych i, no i zamierzamy kontynuować to również w tym roku, się rozwijać. Przed chwilą właśnie słyszeli Państwo krótki fragment rozmowy z jednym z kontrahentów zagranicznych. Na tym właśnie głównie polega ta praca, na, na podtrzymywaniu relacji i, i bieżącej obsłudze klientów, przygotowywaniu ofert, negocjacjach handlowych, wystawianiu faktur już przy zamówieniach. E, oczywiście ważna jest organizacja transportów międzynarodowych i wiele innych różnych wymagających i nie tylko <laughs> wymagających zadań. E, chcemy się, tak jak już wspomniałam, dalej rozwijać, dlatego poszukujemy kolejnej osoby do naszego działu. E, osoby, która nas wesprze właśnie w obsłudze bieżących klientów i która będzie nam pomagała zdobywać kolejne rynki, kolejnych kontrahentów. Zapraszam wszystkich do aplikowania.